Siemano, witajcie w mojej dziupli. Teraz to jest podsumowanie, to miał być szybki projekt, miał się skończyć w tydzień. Okazało się, że bawię się z nim już drugi miesiąc. No powiem wam, że no nie miałem nawet pojęcia, że będzie z tym tyle pracy. A mi się w ogóle wydaje, że nic przy tym nie robię, przy tym aucie, a siedzę cały czas. Dobra, nie cały czas, bo większość czasu czekam na przesyłki. Ostatni odcinek skończyłem na myciu tego cholerstwa. Zaczęła odchodzić ta szara farba od naklejek. Czyli bo plastik jest biały i ikonki tworzy dopiero czarna, czarna farba, która jest nałożona na biały plastik. No i wyobraźcie sobie, że on też zaczął schodzić razem z tą gumą. Wygląda to okropnie, ale najważniejsze są te przyciski, no nie? Bo ja nie ma opcji, żebym ja taki przycisków zregenerował. A tą ramkę pomaluję pod kolor przycisków. Robiłem jeszcze instalację elektryczną pod czujniki parkowania. Nie działały. Cały czas wyskakiwał błąd. Przerabiałem kostki. Udało mi się dostać oryginalne te czujniki, ale zaś bez instalacji elektrycznej, no nie? Tworzenie nowej instalacji elektrycznej, wiecie, bo nie miałem kostek ani nic. Zalałem sobie tutaj klejem na gorąco całe te wtyki, termokurczka, wtyczka, kabelek. I tak zrobiłem instalację na 4 te czujniki i dopiero to zafungowało. Powiem wam, no kurde, dawno nie byłem tak szczęśliwy. W końcu coś mi się udało z tą pandą. Ja już naprawdę nie wiedziałem, co zrobić. Teraz będę musiał w ten zderzak jakoś przymocować je, no nie? Bo ja mam tylko otwory. Jak to zrobić? Potrzebowałem blachy. Wyprostuję sobie kątowniki i będę tak skręcał i one będą takimi ściskaczami, takimi cwingami, które będą przytrzymywać ten czujnik w plastiku. Mam nadzieję tylko, że nie oprze się ten czujnik o tylnią belkę. Mam tylko taką nadzieję. Jeszcze, kurde! Od tego czasu, co jeszcze minęło? Dobra, biorę kamerę i już wam pokazuję. Bo to jeszcze nie wszystko, co robiłem przez ten cały tydzień. Najdłużej czekałem na alternatory, bo jeden do mnie doszedł. Zamówiłem takiego samego, co miałem w maluchu. Dla mnie to było oczywiste. Jak rzeczywiście ściągnąłem koło, zdjąłem osłony, zobaczyłem, że to jest całkowicie inny alternator. Czemu? Bo to jest wersja z klimatyzacją i one mają taką łapę. Tam jest taka rolka napijająca, którą musisz kluczem 13 naciągnąć i wtedy popuścisz ten pasek. W maluchu mam dostęp idealny do wszystkiego. Tutaj w Pandzie W książce doczytałem, żeby wymienić alternator, trzeba wyciągnąć półoś, tą, tak, tą, którą robiłem niedawno, 60 stopni, 120. Żeby dołem wyciągnąć alternator. Głupota! Odkręciłem po prostu kompresor klimatyzacji, nawet nie musiałem go rozszczelniać. Odsunąłem go i wyciągnąłem go górą. Taki tip na później. Ta klimatyzacja, która mi nie działa, ona może być spowodowana tym, że ja tam nie mam wtyczki w ogóle w sprzęgiełku od kompresora klimatyzacji. Bo ona była zamontowana takimi normalnymi konektorkami, chwycona taśmą, żeby nie było zwarcia. Możliwe, że tam nie było przejścia, więc jak będę jechał na złom znowu, to tylko podejdę do takiej pandy, ciachnę i do kapsy. Zrobiłem drugą wersję płyty pod samochodem. Paliło się. Jak puściłeś sobie nawiew do środka, to po prostu wali plastykiem. No i owinąłem cały wydech bandażem, czajcie to? W sumie to nie jest nic szczególnego. I jeszcze dałem na to taką osłonę termiczną, dwustronna taśma, ale zamiast pianki to ma po prostu wełnę, która izoluje. Na górze jest aluminium, na dole jest klej. I tak to przykleiłem miejsca, gdzie przechodzi rura i dzięki temu ta taśma bazaltowa będzie się szorowała z aluminiową stroną tej izolacji i dzięki temu nie będzie tarć takich, wiecie, po prostu będzie się ślizgało, a nie będzie się tarło. W moim mniemaniu może to wytrzymać i nie przetrze się tak szybko, ale wyjdzie jak wyjdzie. Czemu GPS-u nie mam, no nie? Antena nie była do tego przystosowana. Instalacja jest poprowadzona, wystarczyło wymienić antenę.
No i gówno prawda.
Znalezienie w ogóle dwuzakresowej, a w ogóle już trzyzakresowej anteny to jest coś nienormalnego. Za tą antenę, która jest pogryziona przez psa, kota, cokolwiek, zapłaciłem 250 zł. Czajcie to? Za antenę zwykłą z 2007 roku z Fiata Bravo. Ale, jak widać, ona ma tutaj szarą końcówkę, a tu mam zielone. I się okazało, że zielony kolor i w nawigacji tutaj jest wejście do telefonu, a to jest do GPS-u. Więc zamówiłem sobie nowe końcówki. Ten przewód, który już mam w aucie, zakuję na nowo w wersję szarą. Czyli robię wersję zielonego na szarą i tak samo muszę tutaj to zrobić, otworzyć, podmienić. Ale co jeszcze dzisiaj będę robił? Odkręcam akumulator, ściągam płytę, otwieram końcówkę, która jest LED do tego całej pompy i zaklejam ją, klejem na gorąco, żeby uszczelnić. Bo jak mi tam coś poruścieje, jak tam będę musiał zakuwać cokolwiek, to ja nie dojdę do tego. Podsumowanie tego wszystkiego i zaraz może mi wyjść, że bardziej opłacało się kupić droższą pandę ze wszystkim już, z LED, niż bawić się w tańszą pandę, żeby ją przerabiać w wersji cross.
Bo wersja Cross będzie dalej trzymała wartość, a to jest kundel, w którego wjebałem już 15 koła albo i więcej. I on dalej jest przegnity. On dalej nie przejdzie prawdopodobnie przeglądu. Rdzewieje i tak potem będzie wyglądało jak po tej stronie. Dobra, mniejsza z tym. Teraz będę się bawił tutaj z tyłem, montował czujniki parkowania do zderzaka, montował antenę, zakuwał kabelek i jeszcze co jest najważniejsze, bo radio cały czas potrzebuje kodu do uruchomienia. I tak się zastanawiam, czy ja przypadkiem jakichś pinów nie mam poprzemienianych. Musiałem przepiąć piny do zasilania radia, żeby podtrzymać pamięć.